Cześć, witam. Dzisiaj mam mm, super wiadomość na Dzień Dziecka, dokładnie. Ale są dwa dni przed i sobie dostałam od oczywiście babci takiego super szlajcha konia. Jak mówiłam i mówię od razu. Miałam sobie kupować klacz Apollosa, ale wolałam tą. Nie będę nic mówić, prawda? Oto klacz andaluzyjska. Jest prześliczna. Też o niej ją marzyłam. Miałam ją postawić tam na samym końcu, ale pierwszy miała być klacz Apollosa. Ale to nic. Tu ma takie warkoczyki piękne. Z drugiej strony też takie warkoczyki. Tu ma takie grzywkę. Oj, przepraszam, klaczko. I tu ma taki podcieniany od tutaj troszkę ogonek. Tu ma taki ten i ma czarny troszkę skarpetki. Nie odrywam jeszcze jej tego, tylko muszę pokazać mamie. Ale dobra, oderwę. E, poczekajcie chwilę, może tu znajdę jakieś nożyczki. E, pięć sekund. Tylko. Muszę znaleźć. O, mam, dobra. Okej. Teraz muszę ładnie to obciąć, żeby się nic nie stało nóżkę. Okej. Teraz tutaj sucio, co zrobiłam. O, jest. O, wolność, prawda? Mm, tak, i ty, o, o, jeszcze zapomniałam jedną. O tu, o tu widzicie, to jest taki czarny, ma na chrapkach i tu ma takie różowe. No i nazywa, a, zapomniałam jej powiedzieć, jak będzie się nazywać. Wanilia! <laughs> Tak, oczywiście, wanilia. Mm, jest prześliczna. Yy, Pani Jagoda bardzo się z tego cieszy. <laughs> Ej, za... No. Super jest, więc no, dziękuję za oglądanie i pa pa.